Siemanko, no to ruszamy na kolejną wyprawę. Zobaczcie, tak wygląda samochód. Cały doładowany. Mamy nadzieję, że objedziemy jakoś, nie tak jak ostatnio. O dziwo, kurde, ponton wszedł do trumny do góry, więc nie ma źle. Ponton, karnistry i linia paliwowa i bak jest u góry. Dwie wędki. Resztę dwie wędki mamy tu, lodóweczkę, namioty, śpiwory, materace, no wszystko zawalone na full, no. Także oglądajcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej nasza jazda. Ej, dotarliśmy na prom. Póki co. Nie ma źle, nie było korków. Tak wygląda kabina. O, tu jest łazienka, taka malutka. Tu jest moja piękna żona. No, kabina trochę, kurde, mamy czteroosobową, bo niestety nie było dwuosobowych. To różni się tym, że mamy po prostu
Co, cztery łóżka.
cztery łóżka, no ale jak się wybierze dwuosobową, tak samo są cztery łóżka, więc kabina taka troszeczkę, stołek stary jakiś, no widać, że to wszystko stare. Ale dobra, mamy prąd, wyciągliśmy sobie lodówkę z auta, podłączyliśmy, śmigamy teraz, pokażę wam pokład z góry, jak to wszystko wygląda.
Masz bilet?
Mam kabinka taka mała.
Na pewno.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo troszkę wieje. Polferries from Wawel. Z tamtej strony mamy...
Ja już mam kurtkę mokrą, choć nie pada.
Z tamtej strony mamy Gdańsk. A stamtąd przypłynęliśmy. Tędy się wjeżdża, objeżdża się, tutaj się czeka w kolejce. Tam dalej, no teraz nie widać, bo mi zasłania ten komin. Tam dalej jest Westerplatte.
Akurat bym chciała w największą kałużę.
Zobaczcie, tak to wygląda. Idziemy do tyłu. No już całkiem niedawno też płynęliśmy tym promem. 18 godzin płynięcia przed nami. Mamy nadzieję, że nie będzie za bardzo bujało. Przeszła mała ulewa, ale na szczęście jechaliśmy tutaj, to nie lało. Zobaczymy, jaka pogoda będzie dalej. W Norwegii nie spodziewamy się super pogody, ale jesteśmy przygotowani na deszcz, także...
Ja już z mokrą kurtką.
<laughs> O, takie byłby fajne na ryby, nie? Galeonik.
Mówisz, że tamten?
Nie, tamten.
Ale nie ma drzew.
Nie ma fal, właśnie wypływamy. Przed nami 16, 18 godzin. Wypływamy z godzinnym opóźnieniem. I cyk, kamera do wody. Mgła jest. Uśmiech do kamery. No i wyjeżdżamy z promu pomalutku.
Nawet nie pomalutku, tylko szybko.
Nawet nie pomalutku, kurde, no jesteśmy jako kurde prawie.
Ledwo zeszliśmy i... Pierwsi.
A i tak to wygląda. Wyłaniamy się. Nynäshamn, Szwecja. Zasuwamy za wszystkimi. Wrzucamy nawigację i lecimy dalej. Mija kolejny dzień naszej wyprawy. Już jakieś 1200 km za nami i 18 godzin promem. Przed nami do miejsca docelowego jakieś 400 km dzisiaj, a czy nie docelowego. Do następnego miejsca, w którym chcemy spędzić 2 dni, jakieś 400 km. Zatrzymaliśmy się na takim placu. Rozbiliśmy namiot. Kurde, dobrze, że mamy ten dwusekundowy w Decathlonie, bo w sumie jak się włoży do niego materacę, to nie trzeba ani wbijać śledzi, ani nic, a ciężko tutaj znaleźć miejsce takie fajne, żeby powbijać śledzie, bo wszędzie jest kamień. No. Materace kupiliśmy takie grubsze, pompowane, no też się to dużo lepiej sprawdza na tych kamieniach niż karimaty. No i co? I robi się pomału jasno, zachmurzone jest, troszkę nam pokropiło. Idziemy zaraz, tam jest taka buda, tam sobie zrobimy jakieś jedzenie. Słychać w oddali rzekę. Także miejscówkę mieliśmy fajną nad rzeką. No i co? Robimy coś do jedzenia i ruszamy zaraz w trasę. Chłodno jest dzisiaj.
Także ruszamy w dalszą trasę i pokażemy wam, jak to wygląda dalej. No kilometrów przed nami jeszcze trochę. Składamy ten cały banja i śmigamy. Kurde, chowamy się przed komarami, bo gryzą strasznie. Tak wygląda ta miejscóweczka. Tam się wjeżdża z głównej drogi. Tutaj sobie można chyba szczytać kod QR. Z tego co widzę, to chyba jesteśmy tutaj. To czerwona kropka przy tej rzece. Tutaj jest miejsce na rozpalenie ognisk, kosze na śmieci, ławeczka. No ale tutaj się nie dało zjeść, powiem wam tak, tyle komarów, że jest jakaś masakra. No i tu taka buda z miejscem na ognisko w środku. Taka chatka puchatka, tak to wygląda.
A to jest super.
No, rzeka jest świetna, by porzucał normalnie, ale musimy ruszać niestety dalej w trasę. Kurde, grzybów jest pełno. Zobaczcie, jak wygląda rzeczka. No, rzeka rewelacja.
Szyldówkę.
Zapierdziela, nie?
Kamerdowa.
No, myślę, że tu nie trzeba by było długo rzucać, żeby rybę złowić. No, ale lecimy, bo gryzą. No, stanęliśmy, bo jest kolejna piękna rzeka z kaskadami i wodospadem. Ale trzeba przyznać, że drogi to tutaj mają, kurczę, zarąbiste. Teraz mamy jakąś taką małą miejscowość, ale jedziemy. Auta dosłownie mija się raz na czas. A już słychać wodospad. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam z góry jeszcze jakiś potok leci. No nie chciałbym tu wpaść. Zobaczcie. Nawet grzyby są. No super to wygląda. Potężna woda.
Za nami 1700 km podróży, jeszcze nie dotarliśmy do celu. Na razie 1700 km podróży i 18 godzin promem. Jesteśmy Arctic Circle, czyli w krągu polarnym.
Czuć.
Czuć zimno, jest 8 stopni, zobaczcie, tam leży śnieg, jeszcze w górach, wszędzie są chmury. No, pogodę mamy idealną pod namiot. <laughs> Idziemy tam do góry się przejść, gdzie te kopce. No wam widoków pewnie nie będzie zapierających. Zdech w piersiach, no ale czuć, że to Norwegia. Czuć, że Norwegia, czuć, że wieje, czuć, że jest zimno. No. Czuć, że klimat arktyczny. Jak będą jakieś fajne widoki, to się tam pokażemy z góry. Dołożyłaś kamyk?
Żeby nie psuć.
Co?
Żeby nie psuć.
Dobra, dokładamy swój kamyk na kopiec. Patrzcie, ile kopcy. No, a tamten duży, taki pokaźny. O ja pierdzielę. No powiem wam, że rzeźko. Nie ma żadnych drzew.
Same kopcy.
Lało, więc spływają pełno. Zobaczcie, pełno jest po drodze takich wodospadów, strumyków spływających z gór. Tam jest, tam jest.
Ile tam jest śniegu,
No, a w tamtym miejscu, nie wiem, czy będzie widać, jest lodowiec. No, nie po...
Tam jest lodowiec?
Tak, tam jest ten lodowiec chyba. Nie pojedziemy na niego, bo jest zimno i chcemy troszeczkę czasu zaoszczędzić na łowienie. Tak to wygląda z góry tutaj. Całe centrum tutaj, w tym miejscu. O, no kopce fajne poukładane. I zimno, normalnie zimno. Zaraz to trzeba czasnąć jakąś sweet focie. Zobaczcie. Super to wygląda. O, ale wieje. A tam też płynie ten strumyk.
Jak wyrzucimy po dole.
No zarzucaj. O, wieje od strony tego lodowca, powiem wam, temu pewnie tak zimno. No idealnie, pod namiot będziemy mieć idealnie. Mam nadzieję, że jak pojedziemy tam wyżej i będziemy bliżej morza, więc zrobi się troszeczkę cieplej. No na razie co no? Na razie
<laughs> Na razie idziemy do auta.
pochodzimy i śmigamy dalej, no. Chyba że tam do góry idziemy.
Idziemy.
Idziemy tam jeszcze do góry, zobaczymy, co tam się dzieje.
Niedźwiedź polarny, ale powiem ci, że jest spory. Czekaj. Niedźwiedź, a tu jest łoś. A tu jest łoś. No, góry niektóre wyglądają naprawdę imponująco. Jeszcze nie całą widać.
Ta jedna to jest chmura.
No, połowa w chmurach. Z lewej strony, z prawej strony, przepraszam, mamy rzekę. No nie widać w tej chwili, ale też jest rewelacja.
Praktycznie cała woda wodospadu.
No widoki naprawdę, widoki pierwsza klasa, pełno wodospadów, gór. Zobaczymy, jak będzie z rybami.
No i tutaj.
O, tutaj coś widać.
Ja, barierka zasłania, nic nie widać.
No góry piękne.
O, tylko że to kompletnie nie oddaje na żywo.
No.
Też są co chwilę przystanki.
No, taką górę to dość strome te górki.
Ile 8% pisał.
I urwisko w dół za górką. Zielono.
Jakieś takie przerzedzone te lasy. Jakie mamy?
Pasażerowie. <laughs> Przy drodze.
Myślisz, że łapią okazję?
Łapią okazję.
To nie pierwsze było.
Zobaczcie, w jednym miejscu góry pełno śniegu, tam dalej za chwilę wam pokażę, jak pojedziemy. A tutaj taka zielona dolinka normalnie jak z Hobbitów. Porośnięta wszędzie takie brzozy połamane. Wszędzie pełno baranów goni. Ale super to wygląda. No i zrobiło się troszkę cieplej, bo jest... To są takie skałki. Zrobiło się trochę cieplej, bo jest 13 stopni. A tam na górze przedtem było 8. No zobaczymy, co będzie dalej. No te to mają w ogóle wyrąbane. Zobaczcie.
No wygrzewają się chyba na asfalcie, nie?
O Jezu, kolejna przerwa na odpoczynek, już nas tyłki bolą normalnie. Ale zobaczcie, jakie widoczki. Widoczki normalnie pierwsza klasa. Już jakieś 1000, kurde, nie pamiętam, muszę zobaczyć później, jak dojedziemy na miejsce, nie na miejsce do tego punktu, co chcę pokazać jeszcze jeden, gdzie będziemy łowić. Ale na razie wszystkie drogi kręte, trochę schodzi. Zobaczcie, z gór, tutaj akurat jest mały, ale polało i wszędzie schodzą takie wodospady. Niektóre naprawdę robią wrażenie. A my dajemy cały czas pod tą górę i później znowu będziemy zjeżdżać w dół. No nawet tęcza się pojawiła, nie wiem, czy widać. Tam jest taka tęcza. I tam z gór wszędzie te wodospady schodzą. Tam już widać też kurcze góry. No ładnie, ładnie. Pierwszy raz jesteśmy w Norwegii i muszę powiedzieć, że fajnie. Tak, mam kluczyki. I pomalutku dojeżdżamy.
Mam nadzieję, że kamera nie wpadnie w miejsce. Co to na filmiku tak nie, kompletnie nie widać.
Za 400 metrów skręć w lewo. No i dotarliśmy do pierwszego celu naszej podróży, przynajmniej tego wędkarskiego. Wylądowaliśmy pod mostem. Zobaczcie. Tak, o, jest jakieś dziecko tam się drze. Most Saltstraumen. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, mam nadzieję, że dobrze.
To się dopiero okaże.
To się okaże. Tak wyglądają najsilniejsze prądy pływowe świata. 38 km na godzinę podczas najsilniejszego przypływu. Zapierdziela woda jak na rzece.
A ktoś wypływa.
Już tych coś tam kotuje wodę.
O, tam już łowią chyba z łódki. Normalnie jak rzeka. Tam fajnie góry widać, chociaż teraz są we mgle. A tak zasuwa ten prąd. No. Dobra, tyle na razie z tej trasy. Chcecie oglądać, co się nam uda złowić? Czy chcecie zobaczyć, co się nam uda złowić, to oglądajcie następny odcinek.
A to gdzie idziemy potem łowić?
Nie wiem, zobaczymy. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się i do następnego odcinka.